Bóg światła jedynym Bogiem. Witam serdecznie. Chrześcijanin w imieniu chrześcijan biblijnych mówi, że Biblia nie została zapisana przez natchnienie Boga, przez Słowo Boga, że to nie tak zostało zapisane, tylko zapisał to zwykły człowiek, chyba za sprawą swego umysłu.
So you're proving the Bible using the Bible, yes.
For instance, we don't believe that the Bible was given verbally by dictation.
We don't believe that the Bible was given by dictation, czyli chrześcijanin mówi do muzułmanina podczas debaty, że my, chrześcijanie, nie ja oczywiście, ale wy, chrześcijanie, nie wierzycie, że Biblia została napisana przez dyktowanie przez Boga Słowa Bożego, żeby co powinno zostać zapisane w Biblii.
Like the Quran was given,
Jak w Koranie.
Muhammad spoke, or however it came in from the angel Gabriel, and he wrote, he wrote, he wrote, he wrote, he wrote.
Yeah.
Jak w Koranie, tutaj wymienia Koran, że tam Mohamed zapisywał, bo przyszedł anioł Gabriel i to, co Bóg przekazywał przez anioła Gabriela, no to do Mohameda, no to Mohamed zapisywał, czy tam ci, którzy z nim byli.
He wrote. We do not believe the Bible came like that. Do you accept that?
Mówi, kończąc, we don't believe that the Bible come like that, czyli że tak Biblia została stworzona, że Bóg przekazywał coś poprzez na przykład anioła, poprzez profet Mohameda i to zostało zapisane, czyli przez posłańca Mesjasza, przez Mohameda i zostało zapisane. Nie wierzymy tak. Chrześcijanie często mówią, że to jest Słowo Boże, to jest Słowo Boże, więc tu zachodzi konflikt, bo jeśli to jest Słowo Boże, to znaczy, że Bóg dyktował, tak jak Mohamedowi, tak jak innym prophets, dyktował i następnie ktoś na ziemi zapisywał. I często chrześcijanie mówią, no to byli ludzie natchnieni przez Ducha Świętego, więc tutaj też jest mowa o Duchu Świętym i zapisywaniu tekstu. Więc Więc osoba, która tutaj akurat podczas debaty się wypowiada, albo coś namieszała w chrześcijaństwie, albo chrześcijaństwo twierdzi, że nie są to słowa od Boga, że Bóg nie przekazywał tych słów nikomu i nie były one zapisywane, tylko człowiek jakiś sobie zapisywał. Dalej ta debata toczy się właśnie na temat tego, że nie wiadomo, kto jest autorem Biblii. Nie wiadomo, kto pisał Biblię, nie wiadomo, kto pisał Revelations, nie wiadomo, kto pisał wersy w Biblii, kto to jest John. <laughs> John chyba niezbyt to imię pasuje do czasów Jezusa. Nie przypuszczam, żeby ktoś tam za czasów Jezusa do kogoś wołał: John, chodź tu na chwilę, bo trzeba napisać Biblię, czy tam coś do Biblii. Nie ma autorów. Nie ma autorów, bo nie ma też oryginalnej Biblii. Więc można, tu jest pytanie, że jest kopia Biblii, ale czy to naprawdę jest kopia? Nie jest kopia jakichś tam wersetów, natomiast nie ma oryginalnej Biblii, więc ta została na nowo napisana. Przez kogo została napisana nowa Biblia? No na pewno nie przez chrześcijan biblistów, no bo nie było chrześcijan biblistów, bo nie było Biblii. W związku z tym została napisana przez nie wiadomo kogo, nie wiadomo gdzie mieszkali, kim byli, jak mieli na imię, nazwisko. Imiona w Biblii też zostały pozamieniane, że ten nie nazywał się tak, tylko nazywał się tak, ten nie nazywał się... Plus jeszcze widzimy wiele wersetów sfałszowanych, że niby coś to Bóg powiedział, że niby coś to Jezus powiedział, że niby coś to jakiś inny prorok, szaman zrobił. Nawet sfałszowane jest, że Ziemia jest kwadratowa i płaska, co zrobiłem filmik ostatnio o tym. Więc tych fałszerstw jest tam wiele w Biblii, no bo zrobili to niezidentyfikowani ludzie. Mógłbym powiedzieć latający, by było fajnie, bo jest niezidentyfikowany obiekt latający, niezidentyfikowani ludzie latający. Nie wiadomo, kto to napisał. I część wersetów jest jakichś tam historycznych, część wersetów zawiera coś tam życie Jezusa Palestyńczyka w Palestynie, czy tam jak podróżował, czy zawiera część historii na temat, co tam się wydarzyło, ukrzyżowanie, nieukrzyżowanie, ale ogólnie nie wiadomo, kto to <laughs> napisał. I tu jest kwestia właśnie, że najpierw wy, chrześcijanie, musicie Odrzucić to, co złe w Biblii, czyli odrzucić najlepiej całą Biblię i napisać nową Biblię. Tu na końcu tego wywiadu dochodzi kolejna osoba, która mówi, już wam tłumaczę na język polski.
Wasting your time. Sir, we don't.
Yeah, they insult the Prophet, and we shouldn't be giving platform to people who will start swearing at the
Let me take you. Listen. Excuse me, sir.
Już wam tłumaczę.
Prophet.
Yeah.
This guy, people like him are like, even though, like you said, agree to disagree is fine, but
Yeah. Listen.
Yeah.
he's talking about someone else who swears at the Prophet.
Okay. Yeah, no.
Bądźcie cierpliwi.
Just like I would never swear at Jesus, and I know you would not swear at the Prophet.
Yeah. Well, you believe in Jesus?
Yeah, absolutely.
Yeah. Well, why would you swear at something you don't believe in?
Which one?
There you go.
So, sir, we don't become a Christian
Huh? Yeah, no. So,
Sorry, hello.
by reading and understand the Bible.
sorry, thank you.
No, my
We don't become the Christian by reading Bible, czyli nie jesteśmy, wy nie jesteście, nie zostaliście chrześcijanami przez czytanie Biblii. No na pewno nie, bo przymus zaczyna się do chrześcijaństwa od urodzenia. Przymusowo jesteście chrzczeni, później przymusowo ciągani do kościoła z płaczem, karani za to, że nie pójdziecie, czyli do czytania Biblii przymuszani, później przymuszani do Komunii Świętej, przymuszani do innych rzeczy. No, przymus do chrześcijaństwa, więc dlatego ostatnio zacząłem zadawać pytanie, kto z was chrześcijan sam został chrześcijaninem, czyli najlepiej to, kiedy posłyszał na przykład, że jest chrześcijaństwo, nie był żadnej religii, może z jakiegoś oddalonego miejsca na ziemi i później mając 18 lat, 20 lat, 25 lat, poczytał i sam zadecydował, no coś w tym jest, zostanę chrześcijaninem. Czy ktoś z was jest z takich osób? Czy wszyscy jesteście po prostu z zniewolenia do chrześcijaństwa? To do was pytanie, napiszcie w komentarzu, kto z was sam wybrał chrześcijaństwo. I nie mówię o takim, że no jak dorosłem, to ja sam podjąłem decyzję, że to wtedy podjąłeś decyzję, że zostajesz w chrześcijaństwie, a nie, że sam wybrałeś chrześcijaństwo, bo wychowywałeś się w przymusie chrześcijaństwa do 18 lat, do 20, a później tylko zadecydowałeś, że tam czy nowo się narodzisz, czy co tam, że zostaniesz w chrześcijaństwie. Przy okazji, nowe narodzenie nie jest diabelskie. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do Księgi God Glow, zapraszam również na YouTube i do usłyszenia, do zobaczenia. Bóg światła jedynym Bogiem, Bóg światła jedynym Bogiem, Bóg światła jedynym Bogiem. Przyjemnego dnia życzę.